Czy projektowanie trzy D w rozwiązaniach chmurowych jest już równie wydajne jak w klasycznych aplikacjach kadowskich instalowanych na stacjach roboczych? Czy już teraz można w firmach produkcyjnych, w biurach projektowych, technologicznych planować migrację do chmury? Jest to na pewno temat bardzo istotny. Pytanie, czy już jest pora właśnie na taką migrację, na przejście na zupełnie nowe rozwiązania. O tym będzie właśnie w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do wysłuchania. Cześć, nazywam się Krzysiek Baran, a to jest podcast o programach po ludzku, w którym poruszam tematykę oprogramowania biznesowego przeznaczonego dla firm produkcyjnych. W poszczególnych odcinkach wyjaśniam zawiłą terminologię, pojęcia, podstawową funkcjonalność, ale przede wszystkim odpowiadam na pytanie, dlaczego warto wdrożyć dane oprogramowanie w Twojej firmie. Jeżeli prowadzisz działalność gospodarczą lub planujesz udoskonalenie swojej firmy poprzez wdrożenie systemu informatycznego, ten podcast jest dla Ciebie. Zapraszam. Cześć. Witam Cię w kolejnym odcinku i bardzo dziękuję, że zechciałeś, zechciałaś przeznaczyć chwilę swojego cennego czasu na wysłuchanie tego odcinka. Dzisiaj poruszam temat oprogramowania kadowskiego, a dokładnie projektowania trzy D, korzystając z rozwiązań kadowskich w chmurze, czyli opartych o infrastrukturę I T dostarczaną przez dostawcę konkretnych rozwiązań, konkretnych programów, które z założenia nie wymagają stacji roboczych ani instalowania jakiegokolwiek oprogramowania na Twoim komputerze. Na początek krótki rys historyczny, aby wprowadzić Cię w temat, przypomnieć, w jaki sposób rozwijały się aplikacje kadowskie, jak zmieniało się podejście do projektowania. Pierwotnie, prawdopodobnie pierwszym środowiskiem do projektowania była deska kreślarska, gdzie projektowanie zajmowało wiele godzin, a nawet dni. Co więcej, wymagało nie tylko umiejętności inżynieryjnych, nie tylko wiedzy na temat tego, jak należy projektować dany element, dany produkt, ale również wiedzy graficznej, umiejętności posługiwania się rapidografami i przenoszeniu atramentu na arkusz papieru. Do tego konieczna była odpowiednia przestrzeń w postaci dużego biura, a nawet hal, po to, by pomieścić te wszystkie deski kreślarskie, arkusze, a także masę, masę szaf, w których znajdowały się zarchiwizowane dokumenty.
Pierwszą rewolucją w projektowaniu była migracja deski kreślarskiej do komputera. Zamiast rysować dokumentację techniczną na arkuszach papieru, można było ten proces w całości wykonać w komputerze, korzystając właśnie z aplikacji C A D. Skrót pochodzi od słów Computer Aided Design, czyli projektowanie wspomagane komputerowo. I była to naprawdę wielka zmiana. Można śmiało powiedzieć, że to była cyfrowa rewolucja działów konstrukcyjnych, działów technicznych, gdzie z wielu dni przeznaczanych na projektowanie można było zejść do godzin projektowania. Co więcej, do zaprojektowania danej maszyny nie było potrzebne już aż tak dużo inżynierów, ponieważ ten czas projektowania znacząco się skrócił. Kolejną zmianą było dodanie trzeciego wymiaru do tworzonej dokumentacji, co również spowodowało zmiany w podejściu do projektowania. Mianowicie zamiast fi- rysować finalną dokumentację techniczną od samego początku, tak jak to było w przypadku aplikacji dwa D, gdzie tak naprawdę rysowało się tą dokumentację produkcyjną już na finalnym arkuszu, konstruktor tworzy model trzy D, a to właśnie na jego bazie tworzona jest później dokumentacja płaska, można powiedzieć w sposób automatyczny. Co więcej, została wprowadzona parametryczność w modelu. Modele są tworzone, powiązane w sposób relacyjny między sobą, dzięki czemu zmiany wprowadzane w jednym miejscu są propagowane do innego wymiaru. Dodatkowo dzięki wprowadzeniu trzeciego wymiaru konstruktor może już na wczesnym etapie projektowania dostrzec ewentualne kolizje czy błędy w projekcie. A wykorzystując ten sam model trzy D do symulacji numerycznych, inżynier jest w stanie dokładnie walidować swój projekt, zanim ten trafi na warsztat produkcyjny. Zarówno migracja z deski kreślarskiej, jak również projektowanie w trzech wymiarach polegało na pracy na swoim komputerze, gdzie inżynier instalował odpowiednią aplikację właśnie na swoim komputerze i z niego korzystał, a dane były najczęściej, czy są najczęściej magazynowane na dyskach, względnie na jakimś serwerze osadzonym w lokalnej infrastrukturze, ewentualnie gdzieś na jakichś dyskach poza, poza firmą. Jednak można powiedzieć, że to wszystko odbywało się w ramach lokalnej infrastruktury firmy. Kolejną zmianą, która prawdopodobnie właśnie następuje teraz, Jest migracja tego środowiska pracy, tego ekosystemu z lokalnej infrastruktury, z pracy na stacjach roboczych właśnie do pracy w chmurze, gdzie dane już nie są lo- zlokalizowane na moim komputerze, ale gdzieś na serwerach dostarczonych przez producenta, gdzie również przez niego jest dostarczana aplikacja. Zmienia się podejście do aplikacji C A D trzy D. Użytkownik z racji tego, że no, nie zapisuje plików lokalnie, a całą aplikację ma dostarczoną na przykład w przeglądarce internetowej, nie musi posiadać już superstacji roboczej, nie musi instalować gigabajtów danych aplikacji, lecz wystarczy zalogowanie się na przykład poprzez przeglądarkę internetową i użytkownik już ma dostęp do całego środowiska pracy. Tak przynajmniej kształtuje się wizja kreowana przez wielu producentów oprogramowania. Pytanie, czy na pewno tak jest? W mojej opinii jest to temat bardzo istotny z punktu widzenia rozwoju technologii projektowania, zmiany w podejściu do projektowania. Natomiast nie można jednoznacznie odpowiedzieć, tak, ta zmiana już nastąpiła, firmy śmiało przechodźcie na zupełnie nowe rozwiązania, zostawiajcie aplikacje on-premise i korzystajcie z rozwiązań chmurowych, bo na ten moment nie można jednoznacznie powiedzieć, bo to zależy od wielu czynników. Po pierwsze od tego, jakie firma ma oczekiwania. I o tym również będę chciał w dzisiejszym odcinku szerzej powiedzieć. Oprogramowanie C A D trzy D w chmurze to zupełnie nowe podejście do projektowania i zarządzania dokumentacją. I właśnie te dwa słowa, dwa znaczenia, projektowania i zarządzania dokumentacją, są ze sobą połączone. Dlaczego? Ponieważ w aplikacjach kadowskich chmurowych są one ze sobą połączone. Zmiany, które mają miejsce od kilku lat, mają na, cele, na celu dostarczenie użytkownikowi kompletnego środowiska pracy przez przeglądarkę internetową, to znaczy nie tylko aplikacji do projektowania, nie tylko programu, który miałby zastąpić nam klasyczną aplikację do projektowania, ale również zestaw narzędzi służących do zarządzania dokumentacją. Co więcej, niezależnie od komputera, w jakim użytkownik pracuje, czy systemu operacyjnego, będzie on miał zawsze dostęp do aplikacji. Teoretycznie konstruktor będzie mógł odpalić potężną aplikację kadowską ze swojego smartfona, którego na przykład podłączy do monitora i voilà, ma już piękną stację roboczą, z którą może schować do kieszeni. Takie są oczywiście założenia i w mojej opinii bardzo słuszne. Obecnie próg wejścia w profesjonalne projektowanie C A D trzy D wymaga zakupu licencji oprogramowania, co często wiąże się z wydatkiem kilkunastu tysięcy złotych, z zakupem odpowiedniej stacji roboczej, no bo przecież standardowe aplikacje C A D-owskie nie będą poprawnie działały na konsumenckich komputerach. I tu do tego dochodzi kolejne tysię-, parę tysięcy złotych. A jeżeli do tego dołożymy zakup systemu do zarządzania dokumentacją, jak na przykład P D M, to ta kwota za jedno stanowisko spokojnie przekroczy trzydzieści tysięcy złotych. Oczywiście można zdecydować się już teraz na, mm, subskrypcyjny model licencjonowania, również dla obecnych rozwiązań C A D-owskich, co zmniejszy oczywiście ten próg wejścia, jednak nadal zakładając profesjonalne podejście do projektowania, ta kwota wejścia jest stosunkowo wysoka. Natomiast założenie aplikacji chmurowych jest nieco inne. Użytkownik nie musi posiadać superstacji, nie musi instalować niczego, nie musi kupować licencji. Kupuje dostęp do konkretnych rozwiązań, z których może korzystać po zalogowaniu, po wykupieniu odpowiedniego abonamentu. Z takiego podejścia do oprogramowania, do zmiany w podejściu do projektowania rodzą się konkretne zalety. Po pierwsze jest to zniwelowanie progu wejścia w profesjonalne projektowanie. Mam tu na myśli zmniejszenia kwoty inwestycji w postaci zakupu licencji, sprzętu komputerowego. Żeby korzystać z potężnych narzędzi do projektowania, nie trzeba już na start wyłożyć wielu tysięcy złotych. Co za tym idzie, dostępność do dokumentacji jest z, z wielu urządzeń, również mobilnych. Mamy tutaj do czynienia ponad taką platformowość, niezależnie od systemu operacyjnego i typu urządzenia. Dzięki czemu użytkownik dostaje niezawodność i niezależność od własnej infrastruktury. Ale najważniejsze jest to, że w ramach za zakup dostępu, zakup subskrypcji, inżynier dostaje dostęp do kompleksowych narzędzi do projektowania, symulacji, zarządzania projektem, zarządzania dokumentacją w ramach jednego środowiska, w ramach jednego ekosystemu. Dane, które są składowane, są składowane w bezpieczny sposób i dostęp do nich ma tylko określona firma. Co więcej, wielu producentów dostarcza wieloetapową weryfikację, dzięki czemu W mojej opinii dostęp jest bardziej bezpieczny niż w przypadku, kiedy trzymamy takie, taką dokumentację na swoim komputerze. W przypadku standardowych aplikacji aktualizacje, duże aktualizacje pojawiają się praktycznie raz w roku. W przypadku rozwiązań chmurowych te aktualizacje są znacznie częściej. Użytkownik dostaje informację pod koniec tygodnia, że w weekend zostanie zainstalowana nowa wersja oprogramowania i ma dostęp praktycznie zaraz po zalogowaniu się do nich, bez błędów, bez problemu z funkcjonowaniem, nie musi nic sam przeinstalowywać, tracić czasu na skomplikowane aktualizacje w swojej firmie. Po prostu to już dostaje od razu po zalogowaniu, nie musi myśleć o jakichkolwiek działaniach. Jak do tej pory widać, że te rozwiązania chmurowe to praktycznie same zalety. Nic tylko rzucić obecne aplikacje i zacząć wdrażać rozwiązania chmurowe. No jednak nie do końca tak jest. Nie do końca tak jest na dzień dzisiejszy, a nagrywam podcast dwudziestego drugiego października dwa tysiące dwudziestego roku. Może nie nagrywam, ale publikuję. Gdyby się tak przyjrzeć temu, co obecnie potrzebuje konstruktor, inżynier, tak z grubsza, jakich funkcjonalności głównych potrzebuje. No po pierwsze jest to projektowanie części. I tu nie tylko chodzi o proste projektowanie elementów bryłowych. Również mamy do czynienia z projektowaniem powierzchniowym, projektowaniem konstrukcji spawanych czy arkuszy blach, które wymagają odpowiednich funkcjonalności w oprogramowaniu, aby cały ten proces przebiegał sprawnie. Ponadto projektowanie złożeń. I tu nie tylko chodzi o składanie poszczególnych części w jeden worek, ale również dostęp do funkcjonalności umożliwiających badanie projektu pod kątem kolizji, pod kątem definiowania relacji między poszczególnymi komponentami, nadawanie wiązań i tak dalej. Tworzenie dokumentacji rysunkowej, tworzenie symulacji numerycznych i walidowanie projektu, zarządzanie dokumentacją, czyli można powiedzieć obecną funkcjonalność rozwiązań klasy P D M. Tu są potrzebne takie narzędzia, które zapewniają elektroniczny obieg dokumentacji, tworzenie szablonów projektów i ogólnie rzecz biorąc automatyzację często powtarzanych zadań, jak na przykład konwersja plików do innych formatów. Co jest również ważne, integracja z systemami klasy E R P i innymi systemami bazodanowymi.
Chodzi o to, aby inżynier, pracując w aplikacji, aplikacji kadowskiej, miał dostęp do danych zlokalizowanych w innym systemie, jak na przykład system E R P, po to, aby zaciągać informacje z kartotek zapasów, jak na przykład indeks materiałowy, czy opis produktu, czy, czy inne istotne informacje potrzebne na etapie projektowania, po to, by później do takiego systemu wysłać B O M konstrukcyjny. I właśnie w tym miejscu należy powrócić do rozważań na temat możliwości rozwiązań systemów C A D trzy D w chmurze, a dokładnie tego, czy na dzień dzisiejszy są one w stanie spełnić oczekiwania biur konstrukcyjnych, firm produkcyjnych, które obecnie standaryzują się już na rozwiązaniach on-premise, czyli instalowanych lokalnie w firmie. Otóż niekoniecznie. Obecnie dostępne rozwiązania nie są tak zaawansowane funkcjonalnie jak programy C A D trzy D instalowane na tradycyjnych stacjach roboczych. W wielu materiałach marketingowych można zobaczyć skomplikowane projekty otwieranych w przeglądarce czy w jakichś aplikacjach łączących się z chmurą. Jednak to jeszcze nie jest to, to jeszcze nie jest ta moc, która jest w tej chwili dostarczana w profesjonalnych narzędziach kadowskich. Ograniczenia te zwykle wynikają z faktu, że jeszcze na dzień dzisiejszy poprzez przeglądarkę internetową nie można dostarczyć takiej wydajności przy pracy na dużych złożeniach, nie można dostarczyć takiej funkcjonalności, ponieważ ta technologia jeszcze nie jest gotowa, żeby obecna funkcjonalność była przeniesiona do aplikacji webowych i działała równie dobrze. Obecne rozwiązania chmurowe wymagają bardzo często instalacji lokalnego oprogramowania, które łączy się z chmurą w celu wymiany danych, co często wiąże się z koniecznością jednak posiadania superstacji roboczej, która udźwignie ten ciężar obliczeń, które są wykonywane lokalnie na stacjach roboczych inżynierów. Zarządzanie dokumentacją z poziomu chmury utrudnia możliwość integracji z zewnętrznymi systemami bazodanowymi, jak na przykład system E R P. Jednak składując bazę danych lokalnie u siebie, mamy znacznie lepszy dostęp do niej niż w przypadku łączenia się z tą wspomnianą chmurą. Ponadto przejście na pracę w chmurze wymaga zmiany podejścia do pracy No i pogodzenia się z faktem, że dane projektowe, to know-how naszej firmy jest przechowywane poza moją infrastrukturą. W mojej opinii dane przechowywane w ten sposób są znacznie bezpieczniejsze niż w przypadku, kiedy trzymamy je na swoim komputerze, co już wcześniej powiedziałem, czy na lokalnych serwerach. Naprawdę niewiele jest w Polsce firm produkcyjnych, które potrafią w fachowy sposób te dane przechowywać, archiwizować tak, by były one bezpiecznie przechowywane. Drugą taką dość istotną mentalną zmianą jest fakt, że w przypadku rozwiązań chmurowych nie kupujemy oprogramowania na swoją własność. Nie ma licencji wieczystych. Kupujemy dostęp czasowy do aplikacji, dostęp czasowy do zasobów. Do tej pory nie spotkałem się z aplikacjami chmurowymi, które by właśnie utrzymały taki sposób licencjonowania wieczystych. Wręcz jest odwrotnie. Nawet te obecne rozwiązania, które były do tej pory dostarczane w modelu licencjonowania wieczystego, są migrowane jako rozwiązania subskrypcyjne w celu właśnie przygotowania klienta już do tego nowego modelu, gdzie, gdzie za dostęp trzeba co miesiąc, co kwartał czy co rok płacić. Zatem co zrobić? Jak planować inwestycje w ramach zespołów konstrukcyjnych? Czy w ogóle planować, czy, czy na razie się jeszcze wstrzymywać? Jeżeli Twoja firma projektuje proste elementy, nie wymagające skomplikowanych technik projektowania, to obecne rozwiązania chmurowe spokojnie sprawdzą się w tym zadaniu. Co więcej, nie tylko w tym obszarze projektowania, ale również zarządzania dokumentacją, co znacznie przyspieszy cały proces czy to projektowania, czy to emisji dokumentacji pro-, produkcyjnej na produkcję. No i to w konsekwencji oczywiście przyspieszy czas powstawania danego produktu. Natomiast w przypadku wielu firm produkcyjnych ta obecna funkcjonalność aplikacji chmurowych będzie jeszcze niewystarczająca. Co więcej, tak jak powiedziałem wcześniej, te rozwiązania wymagają jednak instalacji oprogramowania kadowskiego na lokalnych stacjach. Więc y, trudno tu mówić o takim pełnym przejściu na rozwiązania chmurowe. Natomiast bardzo ważną rzeczą jest zarządzanie dokumentacją. Powiedziałem we wstępie, że te rozwiązania chmurowe kadowskie dostarczają zarówno narzędzia do projektowania, jak również do zarządzania dokumentacją. I część właśnie rozwiązań, część funkcjonalności dotyczące zarządzania dokumentacji można już dzisiaj z powodzeniem wykorzystać w bieżącej pracy firmy. Co więcej, Stosunkowo niskim nakładem finansowym można takie rozwiązania już dzisiaj wdrożyć do Twojej firmy, które będą realizowały funkcjonalność ówczesnych systemów klasy P D M. Co więcej, dostarczą dodatkowych funkcjonalności, jak na przykład wbudowane komunikatory i narzędzia do wymiany danych pomiędzy poszczególnymi zespołami. O ile dzisiejsze systemy C A D trzy D w chmurze nie są w stanie wyprzeć tych desktopowych, to w zakresie zarządzania dokumentacją jest to bardzo ciekawa propozycja. Jest co najmniej kilka powodów, by rozważyć wdrożenie zarządzania dokumentacją w chmurze. Po pierwsze, producenci poszczególnych rozwiązań dostarczają wtyczki do tradycyjnych programów C A D trzy D, dzięki czemu dane czy ta wymiana informacji z serwerami poza naszą firmą będzie się odbywała lokalnie z konkretnego narzędzia kadowskiego, bez wychodzenia z aplikacji. Oczywiście użytkownik nadal będzie miał dostęp do przeglądarki, gdzie będzie miał masę dodatkowych narzędzi. Dane są przechowywane w bezpieczny sposób, nie musimy nawet o tym myśleć. Dostęp do informacji użytkownicy mają z wielu miejsc, co więcej na wielu różnych urządzeniach. I nawet jeśli na dzień dzisiejszy konstruktor nie może projektować z tabletu, z komórki, to ma dostęp do bardzo istotnych informacji, może zatwierdzać dokumentację, może wpływać na konkretne decyzje, które znowu mogą przyspieszać powstawanie danego projektu. Te aplikacje dostarczają szereg dodatkowych funkcjonalności, jak zarządzanie projektem, komunikacja w zespole, automatyzacja ręcznie wykonywanych czynności. To są rzeczy, na które naprawdę warto zwrócić uwagę już dzisiaj. Kolejna rewolucja w procesie projektowania dzieje się właśnie na naszych oczach. Uważam, że trzeba pilnie śledzić te zmiany i planować migrację do rozwiązań chmurowych. Może jeszcze nie od razu w całym spektrum zastosowań, ale już częściowo, ponieważ jest to kwestią czasu, kiedy wiodący producenci oprogramowania zaczną odchodzić od tradycyjnych aplikacji desktopowych, co będzie wiązało się nie tylko z brakiem rozwoju już obecnie stosowanych programów, ale przede wszystkim z brakiem wsparcia dla obecnych rozwiązań, co będzie stwarzało potencjalne zagrożenie dla Twojej firmy. Dziękuję Ci, że dotrwałeś, dotrwałaś do tego miejsca. Cieszę się, że słuchasz mojego podcastu. Mam gorącą prośbę do pozytywnej oceny, do udostępniania odcinka czy całego programu w mediach społecznościowych. Jest to dla mnie mega radość i ogromna motywacja do pracy nad kolejnymi odcinkami. Dziękuję Ci bardzo i do usłyszenia.